Salka gimnastyczna dla przedszkolaków, pracownie językowe czy komputerowe. To wszystko i wiele więcej powstało w dobudowanym trzykondygnacyjnym segmencie w zespole szkolno-przedszkolnym numer sześć w żorskiej dzielnicy Kleszczów.
Na terenie tego rozbudowanego budynku znajduje się dwanaście klasopracowni. Są one bardzo ciekawe, połączone tematycznie, nawet jak przyjdziemy i Państwu pokażę, nawet korytarze są tak jakby przeznaczone czy to dla przedmiotów humanistycznych, czy dla przedmiotów matematyczno-przyrodniczych.
Na parterze znajdują się pracownie dla edukacji wczesnoszkolnej oraz salka gimnastyczna. Pierwsze piętro to sale informatyczne, przyrodnicze oraz matematyczne. Ostatnie piętro składa się z pracowni języka polskiego czy historii. Z nowego segmentu grono pedagogiczne wraz z uczniami zaczęło korzystać na początku listopada.
Rok, rok, dokładnie rok, jeden miesiąc i chyba trzynaście dni. Od momentu, kiedy przekazaliśmy teren pod budowę, do czasu, kiedy dostaliśmy klucze i mogliśmy już tutaj pełnoprawnie funkcjonować na tym budynku, więc naprawdę niedużo, wszystko szło zgodnie z planem.
Na szczególną uwagę zasługują jednak nie tylko nowoczesne sale czy korytarze. Powstała również połączona z pracownią historyczną Izba Pamięci, w której znajdują się pamiątki związane z długoletnią historią szkoły oraz dzielnicy Kleszczów.
I teren, który jest też zagospodarowany na, na przerwy dla uczniów, to takie patia z tej strony i z tyłu, z których będą korzystać wszyscy uczniowie.
Koszt rozbudowy zespołu szkolno-przedszkolnego numer sześć wyniósł ponad sześć i pół miliona złotych, z czego milion sto pięćdziesiąt jeden tysięcy to środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, a reszta wydatków pokryta została z budżetu miasta Żory. Flagowy projekt Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej powstaje w Żorach. Ksenon, bo o nim mowa, to tak zwany akcelerator biznesowy, w ramach którego przewidziano budowę kompleksu czterech hal. Każda ma się składać z ośmiu modularnych boksów przemysłowych z komplementarną częścią o charakterze pozaprzemysłowym wraz z otoczeniem.
Oprócz tego, tego, tego miejsca do pracy, Ksenon jest takim miejscem do życia. Będzie tam i przedszkole, będzie i jadła, jadłodajnia, będą i punkty no, administracji publicznej. Wszystko, co można sobie wyobrazić, że taki mały przedsiębiorca przyjeżdża rano, pracuje cały dzień z całą rodziną i wraca sobie do swojego domu już do, do spania.
Całkowity koszt realizacji projektu to siedemdziesiąt siedem milionów czterysta tysięcy złotych. Blisko czterdzieści jeden milionów udało się pozyskać z Unii Europejskiej. Umowę na dofinansowanie parafowali marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski i wicemarszałek Wojciech Kałuża.
Jest to projekt innowacyjny, pokazujący, że transformacja gospodarcza się rozpoczyna. Cieszę się, że rozpoczyna się w Żorach. To też jest kierunek, w którym będziemy się rozwijać, czyli miejsca, gdzie można w sposób innowacyjny łączyć biznes, ale jednocześnie stwarzać możliwości rozwoju.
Hale, które powstaną w Żorach, będą przeznaczone do kilkuletniego wynajmu na prowadzenie działalności w oparciu o nowoczesną infrastrukturę w biznesowym sąsiedztwie.
Strefa otwiera się już nie tylko na tych dużych i średnich, ale również na małych przedsiębiorców, na mały biznes. To, to miejsce na mapie województwa śląskiego będzie szczególne, gdyż, gdyż tworzy właśnie taki innowacyjny ekosystem.
Projekt Ksenon zakłada również powstanie między innymi centrum coworkingu czy centrum kompetencji.
Czyli ta pomoc bezpośrednia w przekształceniu się, w transformacji przemysłu przyszłości, czyli, czyli można powiedzieć, nie każdego dzisiaj przedsiębiorcę małego stać na to, żeby ktoś mu doradził, poprowadził, pokazał, jak wykorzystywać te najnowocześniejsze narzędzia do pracy.
Termin zakończenia realizacji projektu to połowa roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W związku z pandemią koronawirusa zajęcia w szkołach odbywają się zdalnie. Problemem takiej formy nauczania jest brak dostępu do sprzętu komputerowego. Żorski Urząd, wychodząc tym potrzebom naprzeciw, w listopadzie wsparł placówki szkolne na terenie miasta w sześćdziesiąt siedem takich zestawów.
Nasze miasto już po raz drugi uzyskało grant, dzięki któremu udało się nam zakupić sprzęt do zdalnej nauki. Tym razem zakupiliśmy sześćdziesiąt siedem zestawów komputerowych razem z zestawami słuchawkowymi. To jest sprzęt, który pomaga w zdalnej nauce tym uczniom i tym nauczycielom, którzy do tej pory mieli największe problemy sprzętowe.
Osoby, które otrzymały notebooki, zostały wytypowane przez dyrektorów poszczególnych placówek.
Tam, gdzie były zgłaszane wcześniej do nich problemy z przeprowadzaniem zdalnych lekcji, gdzie te lekcje po prostu nie, nie było możliwości, żeby się odbywały, więc staramy się te potrzeby tych osób po prostu najbardziej potrzebujących tego sprzętu zabezpieczyć.
Sprzęt trafił w sumie do dziewiętnastu szkół na terenie Żor. Jedną z nich jest Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego.
Cały sprzęt, który otrzymaliśmy z Urzędu Miasta, są to przede wszystkim laptopy, służą obecnie nauczycielom do pracy zdalnej. Cała praca zdalna w naszej szkole wygląda w ten sposób, że prowadzimy wszystkie lekcje w formie wideolekcji. Część nauczycieli wypożyczyło sprzęt do domu i prowadzi zajęcia z terenu własnego miejsca zamieszkania, a pozostały, pozostały sprzęt służy do prowadzenia lekcji online z terenu szkoły.
Miasto pozyskało w sumie sto czternaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na ten cel w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Stowarzyszenie Żorska Strefa Przedsiębiorczości powołało pierwszego w mieście asystenta kulturowego. Pomaga ona osobom przyjeżdżającym zza wschodniej granicy w załatwieniu formalności związanych z pracą czy pobytem w Żorach.
Nasza asystentka, pani Ala Orzyjewska-Brożyna, udziela porad mieszkańcom, którzy się do nas przeprowadzili na przykład z Ukrainy, z Białorusi czy z terenów Rosji.
Mamy, powiedzmy, takie wsparcie mocne. Mogę w każdej chwili zadzwonić do przedstawiciela instytucji miejskiej, do Urzędu Miasta i podpytać bezpośrednio, mając konkretną osobę, mając konkretny problem, konkretne zapytania i ja wiem, że zawsze mogę uzyskać kompetentną odpowiedź.
Osoby chcące umówić się na spotkanie z asystentką mogą to zrobić, dzwoniąc pod odpowiedni numer telefonu. Konsultacje odbywają się zarówno w terenie, jak i siedzibie Żorskiej Strefy Przedsiębiorczości przy ulicy Dworcowej osiem.
Bardzo miło mi jest i bardzo dobrze jest, że jest taka pomoc w mieście Żor, dlatego że ukraińskim ludziom ciężko znaleźć pracę, jeździć po różnych urzędach, bo one zazwyczaj znajdują się w różnych miastach. I zawsze tutaj można dowiedzieć się więcej informacji o pracy, o pewnych kartach pobytu.
To nie jedyne działania podejmowane w mieście. W urzędzie rozpoczęły się prace nad stworzeniem dwujęzycznego informatora dla obcokrajowców.
Powstający przewodnik będzie dwujęzyczny, on będzie po polsku i w języku ukraińskim. I tam właśnie będzie można znaleźć wszystkie najważniejsze, podstawowe informacje. Jak załatwić numer PESEL, jak załatwić meldunek, w jaki sposób ubiegać się o mieszkanie, jak podpisać umowę na nie.
Informator ma być dostępny pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku w punkcie konsultacyjnym przy ulicy Dworcowej oraz Urzędzie Miasta czy instytucjach kultury.